Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, drodzy pielgrzymi, którzy wędrujecie, wielu z was, jak to wspomniał ksiądz proboszcz, już niestrudzenie od początku Wielkiego Postu po kościołach stacyjnych Katowic. Drodzy parafianie, którzy przyszliście dzisiaj na wasz mały odpust, który jednak przeżywany jest też w szczególnym wymiarze, bo przecież dzisiaj uroczystość, która ma taką moc, że nawet ten wielkopostny czas, tak bardzo już bliski Triduum Paschy, zostaje zawieszony, abyśmy w radosnym świętowaniu dziękowali Bogu za tego, który miał zaszczyt stać się ziemskim Ojcem naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, wiemy, że Józef towarzyszył Jezusowi w jego ludzkim rozwoju. Wszystko, co wiemy o ziemskim opiekunie Zbawiciela, zawdzięczamy ewangelistom Mateuszowi i Łukaszowi. Jan wspomina o nim tylko dwa razy. Według Mateusza Bóg wezwał Józefa trzykrotnie. Miał on wziąć Maryję do siebie jako żonę, a dziecko, które ona otrzymała od Ducha Świętego, objąć ojcowską opieką. Później miał uciec z dzieckiem i jego matką do Egiptu i w ten sposób uratować dziecku życie. I w końcu miał sprowadzić dziecko i jego matkę z powrotem do kraju Izraela i troszczyć się o jego wzrost w wierze i tradycji narodu izraelskiego. Patrząc na historię życia i drogę Maryi i Józefa, wiemy, że zostali poślubieni sobie zgodnie z prawem żydowskim. Gdy Józef dowiedział się o brzemienności Maryi, chciał postąpić sprawiedliwie i nosił się z zamiarem odejścia od niej. Dziecko nie było jego i Maryja winna była pozostać wolna. Wtedy to otrzymał polecenie zabrania jej do siebie, a dziecku nadania imienia Jezus.
Zgodnie z tradycją, po zawarciu żydowskiego małżeństwa winien zrobić następny krok i w pełni związać się z Marią jako swoją żoną. W ten sposób uznał on jej dziecko jako swoje i przyjął za nie pełną ojcowską odpowiedzialność. Tak oto Maryja i jej dziecko otrzymali pewne miejsce we wspólnocie narodu izraelskiego. Józef nie jest naturalnym, lecz prawnym ojcem Jezusa. Otrzymał od Boga zadanie nie do odrzucenia. Przez niego Jezus prawnie należał do narodu izraelskiego i zostaje synem i dziedzicem Abrahama i Dawida, na co wskazuje drzewo rodowe. Józef dowiedział się również, że dziecko pochodzi od Ducha Świętego. Zawdzięcza swe życie twórczej mocy Boga. Wraz z nim pojawi się coś zupełnie nowego, ten nowy początek, który łączy ludzkość ostatecznie z Bogiem. Nie pochodzi z naturalnego daru życia. Pochodzi w całości od Boga, jako dar absolutny. Józef winien nazwać dziecko i tym samym nadać mu identyfikację. Imię Jezus znaczy Bóg ratuje, Bóg zbawia. Ten ratunek objawia się w ten sposób, że Jezus wyzwoli swój naród, do którego należy poprzez Józefa od grzechów. Stosunek między Bogiem i Jego narodem jest zakłócony. Ludzie wystąpili przeciwko woli Bożej, opuścili źródło życia, odłączyli się od Niego i podlegają beznadziei i śmierci. A Jezus po to przychodzi, aby doprowadzić z powrotem do łączności z Bogiem, do pełni życia. W ten sposób ujawnia swoje drugie imię, Emmanuel, co znaczy Bóg z nami. Gdy życie Jezusa znalazło się w śmiertelnym niebezpieczeństwie, jak to już wspomniałem, Józef otrzymał polecenie ucieczki z dzieckiem i jego matką do Egiptu. Jako ojciec uznał to zlecenie za właściwe, usłuchał słowa i jeszcze tej nocy udał się w drogę.
W słowach z Egiptu wezwałem syna mojego po raz pierwszy jest mowa o Jezusie jako Synu Bożym. Wyraźnie powiedziano, kto jest właściwym ojcem Jezusa, jest nim sam Bóg. On trzyma rękę nad swym synem i powołał Józefa do służby. Jest to jedynie powołanie Józefa, Bóg go wybrał i przez jego osobę utworzył ojcowską opiekę nad swym synem. Wraz ze śmiercią Heroda niebezpieczeństwo zostało zażegnane. Józef otrzymał rozkaz powrotu do kraju Izraela wraz z dzieckiem i jego matką. Ostatecznie osiedlili się w Galilei, w Nazarecie. W stosunku do Jezusa miał zadanie izraelskiego ojca wprowadzać swojego syna w związek z Bogiem, w ramy rodziny, we wspólnotę swojej miejscowości i całego narodu. Poprzez Józefa dowiadywał się Jezus o przymierzu Boga ze swym narodem. Uczył się zasad życiowych, które nadał mu Bóg. Jezus w Józefie doznał miłości i pieczołowitości ludzkiego Ojca, co jest szczególnie istotne dla jego ludzkiego stosunku do Boga, dla odkrywania ojcowskiego oblicza Boga. Jesteśmy przyzwyczajeni w tradycji uważać świętego Józefa za cieślę. Tak czyni już najstarsze tłumaczenie Ewangelii w jednym z germańskich języków, gotyku, gdzie święty Mateusz nazywa go Timria, cieśla, a święty Marek mówi o Jezusie Teknon. To wyrażenie hebrajskie może można przetłumaczyć jako twórca. Jak należy rozumieć te informacje odnośnie do zawodów Józefa i Jezusa? Możemy dowiedzieć się z różnych wypowiedzi i tłumaczeń Ewangelii. Pochodzący z Palestyny męczennik Justyn podaje, że Jezus sporządzał pługi i jarzma. Odpowiada to bardzo dobrze rolniczemu charakterowi Nazaretu, jak na to wskazują wykopaliska. Stare tłumaczenia mówią o pewnym cieśli i stolarzu i w ten sposób rozumieli to też ojcowie Kościoła.
Przyjmijmy więc, że dla ludzi z Nazaretu Józef jest stolarzem. W małej wsi był rzemieślnikiem, który w ramach skromnych warunków wykonywał pracę w drzewie. Przy budowie domów był cieślą, sporządzał rusztowanie belkowe leżące na ścianach oraz płaski dach z chrustu, słomy i gliny. Z przedmiotów rolniczych sporządzał wóz, pługi, jarzma, sanie omłotowe. Jako stolarz wykonywał meble domowe, stoły, nawy, łóżka, krzesła, skrzynie, paki. Mógł utrzymywać swe narzędzia w dobrym stanie i starać się o konieczne do pracy drzewo, które było jego budulcem. I można też powiedzieć, że z racji charakteru pracy, którą wykonywał, zapewne tej pracy mu nie brakowało. Być może miał przy tym kawałek gruntu, gdzie uprawiał nieco oliwek, winogron, fig. Było to życie skromne, ale rodzina miała wystarczające, godne utrzymanie. Jezus był przez swoich rodaków nazywany cieślą. Do głównych obowiązków izraelskiego ojca należało zapewnienie synowi solidnego wykształcenia. Panowało przekonanie, że nieprzekazanie synowi umiejętności rzemiosła było jednoznaczne z nauczeniem go zawodu zbójeckiego. Również w tym wykazał się Józef jako dobry ojciec, wprowadzając Jezusa w doświadczenie pracy, którą sam wykonywał. A Jezus według tej tradycji pracował wraz ze swym ojcem, stając się też cieślą z Nazaretu. Fragmenty zaczerpnięte z Pisma Świętego, gdy uwzględnić ich aspekt historyczny i profetyczny, przynoszą obraz opowiadający prawdziwą historię, w którą wpisało się działanie Boga. Z czasem odkrywamy, że owo działanie Stwórcy wiąże się z realizacją planu zbawienia, który przenika całe biblijne przesłanie. W świetle tych czytań, które usłyszeliśmy dzisiaj, patrzymy na postać Józefa jako na człowieka sprawiedliwego.
Sprawiedliwość ta winna być postrzegana, o czym wspomina drugie czytanie dzisiaj odczytane w liturgii, w kontekście przyjęcia daru wiary z wdzięcznością i wzruszeniem, w postawie wewnętrznej uczciwości i szacunku okazywanym Bogu i ludziom, ale także w szacunku wobec prawa i dziejących się wydarzeń. Widzimy wyraźnie, że Józefowi na pewno nie było łatwo zaakceptować to cudze ojcostwo, jak o nim myśli, a w konsekwencji także przyjąć bezgraniczną odpowiedzialność bycia nauczycielem i przewodnikiem dla tego, który pewnego dnia stanie się pasterzem Izraela. Choć te rzeczy Józef zapewne mógł widzieć tylko w jakimś dalekim mgnieniu, doświadczeniu wiary. Niemniej respekt, posłuszeństwo woli Bożej i pokora leżą u podstaw sprawiedliwości Józefa, która stała się źródłem jego wywyższenia, obrazując jego wewnętrzną postawę. I oto ona, oto swoista duchowa gleba, która była dobra dla przyjęcia ziarna Bożego Słowa, Bożej misji i która sprawiła, że jego misja, jedyna w swoim rodzaju i cudowna, zaprowadziła go na szczyt chrześcijańskiej świętości, który sprawia, że dzisiaj, dwadzieścia jeden wieków później, myślimy o Józefie ze szczególną czcią, jako o oblubieńcu Maryi, jako o człowieku sprawiedliwym i jako tym Ojcu ziemskim naszego Zbawiciela, którego opieki i wstawiennictwa często i my potrzebujemy w świecie, gdzie doświadczenie ojcostwa wyrażanego w tym byciu mężem sprawiedliwym nie jest dzisiaj wcale takie proste. Józef wręcz emanuje cechami, zresztą typowo biblijnymi, właściwymi tym wybranym przez Boga dla spełnienia ważnych misji. Owi biblijni ludzie zawsze uważali się za niegodnych, co było oznaką ich pokory, ale też i realnego spojrzenia na to, kim są w obliczu świętego Boga.
Uważali się też za niezdolnych do wypełniania zadań powierzonych im przez Pana. I tak było i w przypadku Abrahama, i Mojżesza, Izajasza, czy choćby Jeremiasza. I tak samo działo się w przypadku Józefa. Każdy z nich uważał się za niedoskonałego, za grzesznego. A jednak pomimo lęku każdy podejmował ten trud, aby by wypełnić wolę Bożą. I mimo ich lęku Bóg ich prowadził. Bóg zawsze bowiem wychodzi naprzeciw swoim przyjaciołom, udzielając im łaski większej mocy i wierności. Święty Jan Paweł drugi Wielki w ten sposób pisał przed laty w pięknej adhortacji do lektury, której gorąco was zachęcam, o świętym Józefie, Redemptoris Custos, o Józefie w ten sposób. Całkowita ofiara, jaką Józef złożył ze swego istnienia, aby godnie przyjąć Mesjasza we własnym domu, znajduje wytłumaczenie w niezgłębionym życiu wewnętrznym, które kierowało jego postępowaniem i było dlań źródłem szczególnych pociech. To z niego, z życia wewnętrznego, które prowadził, czerpał Józef rozwagę i siłę, właściwą duszom prostym i jasnym dla swych wielkich decyzji, jak wówczas, gdy bez wahania podporządkował Bożym zamysłom swoją wolność, swoje prawo do ludzkiego powołania, swoje szczęście małżeńskie, godząc się przyjąć w rodzinie wyznaczone sobie miejsce i ciężar odpowiedzialności, ale rezygnując mocą nieporównanej dziewiczej miłości z naturalnej miłości małżeńskiej, która przecież tworzy rodzinę i ją potrzebuje. To poddanie się Bogu, będące gotowością woli do poświęcenia się Jego służbie, nie jest niczym innym jak praktyką pobożności, która stanowi jeden z przejawów cnoty religijności, kończy święty Jan Paweł drugi Wielki. A my, drodzy bracia i siostry, możemy dziękować dobremu Bogu, że tak to pięknie poprowadził i że ten ziemski ojciec Jezusa, święty Józef, Jest nam dany też w Kościele ze swoją ojcowską opieką, ze swoją sprawiedliwością i z całą tą lekcją ojcostwa, której wszyscy bez wyjątku potrzebujemy, a szczególnie współcześni mężczyźni, współcześni ojcowie. Dlatego wpatrując się w Niego w tym szczególnym dniu, będąc też przekonani, że On daje nam jakiś obraz ojcowskiego oblicza Boga, tak pięknie pokazuje to obraz świętej rodziny i świętego Józefa w Kaliszu, gdzie to oblicze Ojca w niebie i ziemskiego Ojca Jezusa są tak bardzo podobne. A my wpatrując się w Niego w ten piękny dzień naszej wielkopostnej drogi, ale też i tego szczególnego zawierzenia nas wszystkich Józefowi, wołajmy: Święty Józefie umiłowany, wejdź do mojego domu, bo na Ciebie czekam. Przyjdź i zobacz, czego w nim brak. Przyjdź i zobacz i przynieś tego, czego w nim nie ma. Ale jeżeli jest w nim coś nie tak, przyjdź i zabierz to, oczyść jako dobry ojciec. Święty Józefie, nauczycielu życia wewnętrznego, mężu sprawiedliwy, człowieku milczenia, naucz mnie modlić się, cierpieć i milczeć dla sprawy Bożej. Amen.